Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Na początku chciałem Wam powiedzieć, że jak nie przeklinam, to mam problemy ze słowieniem się. Państwo Polskie zatrudnia w Wojsku Polskim księży kapelanów, żeby nasi żołnierze celnie strzelali. Państwo Polskie zatrudnia w Służbie Granicznej kapelanów, żeby nasi pogranicznicy łapali przemytników wódki oraz przemytników papierosów i nielegalnych emigrantów. Biuro Ochrony Rządu zatrudnia tylko i wyłącznie trzech kapelanów, którzy najwyraźniej modlą się za bezpieczeństwo naszego rządu. Ministerstwo Zdrowia zatrudnia kilka tysięcy kapelanów, którzy najwyraźniej modlą się za stan naszej służby zdrowia. Mamy kapelanów w harcerstwie. Nie wiem po co. Mamy kapelanów PKP, żeby nasze pociągi jeździły na czas. Mamy kapelanów w klubach sportowych. Nawet mamy kapelana w Polskim Komitecie Olimpijskim. Koszt samych pensji tych niezwykle dobrze wykształconych fachowców wynosi zaledwie 17 milionów złotych rocznie co daje nam kwotę zaledwie około 46 tysięcy złotych dziennie wydawanych na ich niesamowite usługi. Cóż to jest dla naszego niesamowicie bogatego kraju? Sam tylko budżet ordynatów polowych w 2010 roku wyniósł 24,5 miliona złotych. Są to trzy ordynaty polowe. Prawosławny, katolicki i protestancki. 24,5 miliona złotych podzielonych przez 365 dni w roku daje nam kwotę zaledwie 67 tysięcy złotych dziennie za bezpośrednią komunikację pomiędzy Panem Bogiem a Wojskiem. Za bezpośrednią komunikację trzech różnych wyznań z Panem Bogiem to nie jest kwota wygórowana. A dla przykładu, jeden z najwybitniejszych żołnierzy Wojska Polskiego, generał Leszek Sławój przed przedonim Flaszka, uh, otrzymywał pensję w wysokości 10 tysięcy złotych miesięcznie za wsparcie modlitewne naszego wojska. W momencie, kiedy odszedł ze swojej generalskiej służby, Otrzymał roczną pensję wypłaconą z góry oraz 360% odprawy, a co dało mu zaledwie, jak na człowieka żyjącego w ubóstwie, kwotę około 150 tysięcy złotych. Nie dostał nawet żadnego orderu. Za wsparcie modlitewne naszego wojska! 10 tysięcy złotych? Powinniśmy mu płacić więcej! Tak, jestem pewien, że pozostali komandosi w stopniach generalskich, prawosławny i protestancki, także wykonywali dobrą robotę i dotrzymywali za to zbliżone, jeżeli nie lepsze, pieniądze i Powodują, że mamy doskonały kontakt z Panem Bogiem. I dzięki temu nasze wojsko może nas bronić lepiej. Szkolnictwo! Szerzenie mitologii religijnej w naszym kraju kosztuje podatnika około półtora miliarda złotych rocznie. Są to dane z Ministerstwa Edukacji. Dużo? Nie sądzę. Same tylko miasto Szczecin wydaje na naukę mitologii religijnej dziewięć milionów złotych rocznie. Nie są to żadne wielkie pieniądze, ponieważ daje to kwotę zaledwie około 25 pięć tysięcy złotych dziennie przeznaczonych na kształtowanie dusz naszych dzieci. Gdzie nasze dzieci na lekcjach religii uczą się, że świat został stworzony przez Pana da kilka tysięcy lat temu zaledwie, Oczekują się na lekcje biologii, historii, fizyki, gdzie są uczone panliwych teorii naukowych. Wobec tego 25 tysięcy złotych na lekcje religii dziennie w Szczecinie nie jest kwotą wygórowaną za nauczanie naszych dzieci prawdy. Ministerstwo Edukacji zatrudnia tylko 32 tysiące nauczycieli, za których poza pensjami musi im opłacić ZUS oraz opłacić niezbędne pomocy naukowe do nauki liczbowi katolickiej. Państwo polskie utrzymuje wyższe uczelnie katolickie w roku 2010. Zostanie na ten cel przekazanych 280 milionów złotych na szerzenie zarobonu i wiedzy sprzecznej ze współczesną nauką i posiadaną wiedzą. 280 milionów podzielone przez 365 dni w roku daje nam zaledwie 767 tysięcy dziennie, co daje nam zaledwie 32 tysiące złotych na godzinę. Zaszerzenie prawdy o Panu Bogu. I naszerzenie wiedzy, że za porządek w kosmosie są odpowiedzialne anioły z trzeciego kuru aniołskiego. tak zwane anioły kosmosu. Te marne pieniądze za tą niesamowitą wiedzę. Sama tylko Papieska Akademia Teologiczna w 2008 roku dostała 60 milionów złotych co daje dziennie 165 tysięcy złotych, co daje prawie 7 tysięcy złotych na godzinę. Pieniądze te prawdopodobnie zostały wydane na badania naukowe. Ile razy święta Faustyna za życia była w niebie, ile razy w piekle, a ile w czyściu Oraz ile razy za życia rozmawiała z Jezusem Chrystusem. A swoją drogą. W 2008 roku w Ministerstwie Edukacji padł projekt, na podstawie którego miano wydrukować podręczniki do nauki dla wszystkich niewidzących dzieci w Polsce. Koszt tego projektu wynosił 1,5 miliona złotych. Dziesięciodniowy budżet Papieskiej Akademii Teologicznej gdzie są prowadzone niezwykle ważne naukowe badania w zamian za podręczniki do nauki dla wszystkich niewidzących dzieci w Polsce. Niestety pieniądze na podręczniki były nie do zdobycia. Same tylko stypendia dla przyszłych Harry Potterów polskiego kościoła katolickiego wynoszą 5 milionów złotych rocznie, co daje kwotę około 140 tysięcy złotych dziennie przeznaczonych na edukację. Księży, którzy będą zamieniali w przyszłości wino w krew, a ciasko w ciało Chrystusa. Chociaż wszyscy doskonale wiemy, że nie są w stanie zamienić niczego, nawet nie są w stanie dokonać zamiany Pepsi-Cole w Coca-Cole, a co dopiero mówić o zamianie wina w krew czy ciaska w ciało Chrystusa. Państwo polskie utrzymuje katolickie przedszkola, katolickie szkoły podstawowe katolickie szkoły średnie i katolickie szkoły zawodowe, gdzie prawdopodobnie przyszły murarz, poza nauką zawodu, zdobywa także niesamowicie ważną wiedzę, mówiącą na przykład o tym, że matka polska została wzięta do nieba w orszaków z aniołów żywcem. W ramach wydatków na inwestycje w zakresie kultury i dziedzictwa narodowego w 2008 roku przekazano na budowę świątyni opatrzności bowiem 30 milionów złotych przez cały 2008 rok zaledwie 82 tysiące złotych dziennie, co daje jakieś 3,5 tysiąca złotych na godzinę. Państwo polskie utrzymuje budżet kościelny którego wysokość w 2009 roku wyniosła zaledwie 95 milionów złotych, co daje dziennie 260 tysięcy złotych, co daje o kwotę około 10 tysięcy złotych na godzinę. W znacznej mierze te pieniądze są przeznaczone na zapłacenie ZUS-u dla księży. Po prostu państwo polskie opłaca ZUS ludziom, którzy rozmawiają ze swoimi aniołami stróżami oraz twierdzą, że święty ojciec Piotr potrafił bywać w tym samym czasie w dwóch różnych miejscach. A szatan straszył wspomnianego ojca Pio strasznym czarnym psem. Dlatego właśnie państwo polskie zapłaci im ZUS. Odliczenia podatkowe. Odliczenia podatkowe na Kościół Katolicki w 2009 roku wyniosły 118 milionów złotych. Nie jest to kwota wcale wygulowana. Dziennie daje to jakieś 323 tysiące złotych, co daje na godzinę około 13,5 tysiąca złotych odliczeń podatkowych na korzyść Kościoła. Na szerzenie mitologii katolickiej. Do tego się powinno doliczyć odliczenia przekazywane na inne mitologie i cuda. A w dawnych, dawnych czasach zamierzałem nabyć niewielki dworek, który był w bardzo złym stanie. Cena była bardzo przystępna. Niestety, ów dworek znajdował się w rejestrze zabytków i w momencie, kiedy zapoznałem się z obciążeniami finansowymi, ciążącymi na mnie jako przyszłym właścicielu, zrezygnowałem z kupna tego, ponieważ nie byłbym w stanie utrzymać i wyremontować tego dworku na poziomie, jakiego sobie życzył e, konserwator zabytków. Natomiast, jeżeli właścicielem zabytku jest kościół, państwo remontuje takie zabytki. Jeżeli właścicielem zabytku jest osoba prywatna, absolutnie nie. Polska jest krajem, gdzie w konstytucji. Konstytucja jest najważniejszym dokumentem w naszym kraju, któremu podlegają wszyscy nasi wspaniali obywatele. Więc w owym dokumencie jest zapisany rozdział państwa od Kościoła, rozdział państwa od religii. Wierzenia są prywatną sprawą obywateli. Państwo nie powinno się do tego mieszać i państwo nie powinno tego utrzymywać. Nie jest sprawą państwa. W co wierzy obywatel? Czy wierzy w święte krowy, czy w dziewice czekające na niego po śmierci w niebie, czy w facetów chodzących po wodzie? Nie ma to żadnego znaczenia. Czy się mówisz do świętych żółwi, do świętych obrazów, czy całujesz, że pochwawione badarze świętego ojca Pio? Nie ma to w ogóle żadnego znaczenia z punktu widzenia prawa. A próbowałem znaleźć od dłuższego czasu, ile państwo polskie wydaje na cele mitologiczne, na cele mitologii religijnych. Niestety takie oficjalne dane nie istnieją. Po prostu państwo polskie. Nie wie, ile wydaje na mitologię religijną. Nie ma żadnego pojęcia. Można jedynie znaleźć takie dane szczątkowe w niektórych ministerstwach, jak Ministerstwo Edukacji, Ministerstwo Obrony Narodowej czy Ministerstwo Spraw Wewnętrznych. Natomiast Ministerstwo Finansów, odpowiedzialne za budżet w naszym kraju, nie ma w ogóle pojęcia, ile wydaje na mitologię. W ostatnich latach kilku dziennikarzy, kilka organizacji zwróciło się bezpośrednio do kierowników Kościoła Katolickiego w Polsce z pytaniem, jakie kwoty otrzymuje Kościół Katolicki z budżetu państwa. Za każdym razem padała ta sama odpowiedź. Kościół katolicki nie prowadzi takich statystyk. Zazdroszczę kościołowi katolickiemu samopoczucia. W związku z tym, że nie istnieją oficjalne dane, istnieją dane nieoficjalne. Można znaleźć w internecie pewne dane szacunkowe, zrobione przez dziennikarzy, ekonomistów. A, dane te są bardzo rozbieżne. Kwoty, które można znaleźć, oscylują od około 3,5 miliarda złotych wydawanych rocznie na cele mitologii religijnych w Polsce do kwoty około 10 miliardów złotych rocznie. Najczęściej pojawiającą się kwotą jest kwota około 5 miliardów złotych, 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 5, 5 miliardów złotych rocznie, 5 miliardów daje nam zaledwie około 13 milionów złotych dziennie wydawanych na szerzenie mitologii religijnych. 13 milionów złotych dziennie daje nam tylko 570 tysięcy złotych na godzinę, co daje nam zaledwie jakieś 9,5 tysiąca złotych na minutę. Chciałem podziękować sponsorom tego filmu. Głównymi sponsorami tego filmu są firmy Ognista Woda, produkującej wodę święconą do wyganiania demonów i szatana z psychicznie oraz firma Koza, produkująca guziki do książęcych sukienek z kozich A teraz dziękuję wam za oglądanie mojego filmu. A teraz to już sobie idźcie. E, jeżeli tak jest człowiek, to taka, w ten sposób też powinno odpowiadać mu system edukacji. To także powinna być ta e, religia również w szkole i e, Państwo nie jest od tego, żeby żałowało na to pieniędzy, bo tu nie w tym rzecz. No, dzisiaj żałują nam na religię, wcześniej żałują nam na służbę zdrowia. O, y, takie, y, jakkolwiek każdy ma prawo do swoich poglądów, ja nie potępiam tych poglądów, macie prawo państwo do posiadania takich poglądów, ale ja nie zgadzam się, żeby. Te poglądy były realizowane w formie ustawowej i narzucane wszystkim. Dlaczego? Owszem, Pan może mieć taki pogląd i ja to szanuję, natomiast proszę tego poglądu nie przekuwać w ramy prawne, które będą obowiązywały wszystkich 38 milionów obywateli w Polsce, bo podejrzewam, że są tacy, którzy mają radykalnie inny pogląd niż Pan. Otóż po pierwsze na propozycje rozwiązań, które istnieją w innych katolickich krajach w Europie. Dlaczego inne kraje katolickie w Europie nie mają się na nas wzorować? Przecież u nas jest ten porządek dość dobrze funkcjonujący i nikomu on nie wadzi, to możemy, raczej zaproponujmy, żeby ktoś inny, jeżeli mu jest to potrzebne, przyjął nasze rozwiązania, a jeżeli nie, no to przyjmijmy do wiadomości, że po prostu w jednym kraju jest tak, a w naszym kraju jest tak. Dlaczego mamy się dostosowywać jakoś tam do innych. To przecież nie w jakim innym kościele, ale w kościele katolickim. My tysiąc, już ponad 1050 lat temu przyjęliśmy chrzest i to właśnie te relacje kształtowały naszą państwowość, nasz byt, a kiedy tej, tego bytu państwowego nie było, to właśnie ten kościół katolicki ochronił naszą tożsamość. Ponadto powiedział, w lekcje religii kosztowały miasto około 9 milionów złotych, a etyki 300 tysięcy. No proszę pana, ile miasto kosztowało? kosztowało na przykład dotowanie komunikacji miejskiej? Bo przecież ci uczniowie, którzy na tą złą religię chodzą, to pewnie też używają autobusów. To może im zabronić, żeby nie jeździli, bo to też miasto kosztuje. Kościół się nie pchał już z religią do szkoły, tylko. Był w tej szkole zawsze obecny. Po pierwsze, szkoły publiczne, gdy wrócimy do historii średniowiecza, ale drodzy Państwo, to właśnie średniowiecze wynalazło te szkoły, o których wy teraz, które wy teraz tak chcecie po swojemu reformować. Także może ja bym tak się nie zapędzał z takimi radykalnymi zdaniami na temat średniowiecza i tego, co ono niosło. A zatem o powrót do nauczania religii do szkół wystąpili biskupi. Szkoły pojawiają się w średniowieczu, szkoły przyklasztorne, akademie, uniwersytety. Cały system szkolnictwa przecież to jest wynalazek kościoła katolickiego, wynalazek chrześcijaństwa, z którego korzysta do dzisiaj cała Europa. Nie wyobrażam sobie, żeby jakoś nagle można było. Prze... Zlikwidować nagle cały system oświaty, bo to jest jakiś tam relikt chrześcijaństwa. Popatrzmy znów na historię. Ci, którzy powiedzieli, że świat właśnie się w tym zamyka, że Boga nie ma, oni sami stawali się bogami z reguły, bardzo okrutnymi, rzędnymi krwi milionów, chociażby Hitler czy Stalin. Tak, znów skrótowo powiedzmy. Mógłby ktoś zapytać, no, dlaczego religia katolicka w większości? No, drodzy Państwo, e, pytanie, którym kończę mój wywód i zapraszam Państwa już do rozmowy. E, państwo nie jest od tego, żeby żałowało nam to pieniędzy, e, bo to nie w tym rzecz. No, dzisiaj żałują nam na religię, wcześniej żałują nam na służbę zdrowia. Otóż e,